Z kim się tym razem witamy? Waga. I już sprawdzamy. Witam wszystkie szanowne wagi w drogowskazach na czerwiec. No i zobaczmy. Tym razem w tych czytaniach w tym miesiącu tą pierwszą kartą, którą wyciągam, jest na poziomie intencji tego, w jakiej jakby dziedzinie życia, w jakich sytuacjach najbardziej będzie widoczny, będzie aktywny, tak jakby te, będą aktywne te energie, energie aktywności, tak? Aktywna energia aktywności. I niech tak zostanie. Może to tak nie po polskiemu brzmi, tak? Król mieczy odwrócony. Mhm. Energie aktywności, za którymi trzeba podążać, które są takie, które w zasadzie one już działają. Działają na dobrze, są w jakiś tam sposób ułożone. Energie, które trzeba jeszcze poprawić, warto jest poprawić. Królowa denarów. Mhm. Energie, które warto wyciszyć, przyciszyć troszeczkę, a wręcz być może bardzo do, bacznie się przyjrzeć, tak jakby nim, żeby coś się nie zepsuło, żeby czegoś nie pogorszyć, a w zasadzie być może nawet zrezygnować z pewnych, z pewnych aktywności. Dziesiątka mieczy. I energie, za którymi warto podążać, które wnoszą to, co dobre, które być, na którymi być może z różnych u każdego powodów, a jednocześnie nie daje się ich w pełni wyłonić albo zbyt się kontroluje. As monetowy. I zobaczmy, dlaczego tego doświadczacie. Świat. Mhm. I podpowiedź od duszy. Już zobaczymy. Mhm. Rycerz kielichów. Odwrócony. Mhm. Bardzo specyficzne energie dla Was, drogie wagi. Pierwsza rzecz, która mi się rzuca, to to jest kolor takiej właśnie bardzo specyficznej też zieleni, takiej rannej. Ja jednocześnie w takim czasami e, rozjaśniają się tak, takie jak ja to mówię, gnijące korzonki roślin w taki sposób, na takiej pewnej, w pewnej takiej jakby fazie. To jest energia też przemiany, transformacji, pomocy złączenia się tak jakby z naturą, pomocy natury, tak. Zalecam w tym miesiącu gdzieś w jakimś filmiczku, chyba już nagrałam, ale on na pewno jeszcze nie jest opublikowany, bo nie złożyłam go. To jest taka energia, która ma wspierać w pewnych właśnie transformacjach ludzi wszystkich, tak? Dlatego, że w tym miesiącu bardzo dużo się dzieje, coś, co sporo się dzieje w obrębie tego, co do czego doświadczają skorpiony, ale jednocześnie to, co jest związane z... Mm, I wszyscy ludzie też tak jakby tego doświadczają, dlatego że doświadczamy bardzo dużych transformacji, bardzo dużych y, y, zmian, przemian na różnym poziomie każdy. Jednocześnie są to też bardzo specyficzne zmiany i powinny dosłownie dość szybko w jakiś tam sposób się rozłożyć. Sfera duchowa nam w tym pomaga. I tutaj jest właśnie, a skorpiony w ogóle jako znaki przenoszą bardzo dużo i tam generalnie króluje tak jakby energia trzynastego arkana tarotowego. I planety też tak jakby, które się gdzieś też yy, tam u nich często umiejscawiają, jeśli ktoś wie jakie, to niech tam dopisze, tak, jakie te planety, które są związane z tymi głębokimi przemianami i są współpodobne do, yy, współwibrujące można by nazwać, do trzynastego arkana tarotowego, ponieważ ja się do końca na tym nie znam. Kochani moi, jeśli chodzi o Was, ta energia Króla Mieczowego odwróconego to są wszystkiego rodzaju działania przy patrzeniu, jak organizuje się świat. Patrząc tutaj też na te karty, pokazuje się, że odkrywać się będzie też przed Wami, tak jakby to, co wspomniałam i użyłam tej nazwy, zmiana organizacji tak jakby świata, zmiana organizacji różnego rodzaju spraw, nawet nowe zetknięcie się z ludźmi, do, z, której do tej pory, z którymi do tej pory mieliście mm, tak zwane spotkania, czy mieliście jakiegoś rodzaju konfrontacje, czy w pewnych miejscach spotykaliście się. Tutaj czy jest generalnie karty tylko mówią o tym, że jest czas i otwarcie się na nową wiedzę jakąś, na nowe informacje. I tutaj w zasadzie bardzo fajnie ten tarot pokazuje dla Was ym, tą informację, która mówi, że będzie można zebrać nowe doświadczenia, tak? Może to też być związane z polepszeniem się sytuacji finansowej, z nowymi pomysłami, z tym, że na coś zbieraliście, na coś chcieliście. Tutaj albo będzie się wydarzało wszystko to, co będzie mówiło o tym, że idziecie w kierunku tego, żeby móc właśnie zgromadzić, żeby móc też w jakiś tam sposób jakby wejść w pewne mm, nowe cykle, bo to one nie będą tak jakby tutaj cały czas, nie będzie nic, co utrzymać na cały czas, a jednocześnie na bardzo długo. Potem będzie można podwyższyć tą poprzeczkę, niektórzy pewnie troszeczkę spadnie ta poprzeczka, ale to jest wyjście, żeby poczuć się zasobnym, zasobnym w coś, co będzie można zrealizować, czy też teraz od razu, czy za jakiś czas. Oczywiście życzę dla Was od razu wielkich sum, wielkich po prostu tak zwanych możliwości, bo to jest ewidentnie pokazane, że będzie można odgrzebać albo uczestniczyć, albo przyjdzie ktoś do Was z czymś, co było bardzo dawno, z tym jakimś, nie wiem, nowym pomysłem, czy nową y, y, możliwością, czy też nowym, kurczę, nie wiem, no, brakuje mi słowa bardzo mocno tutaj dla Was, z czymś, co trzeba będzie tak zwanie wyciągnąć skądś, albo przyjdzie, obmyć i zobaczyć tam, że na początku może to nie fajnie wyglądać też tak, czy człowiek nie do końca może być oczywisty, czy sprawa, a tutaj jak się tak pomyje, pomyje troszeczkę, może się okazać, że ten ktoś w zamian za to, co od Was tak jakby dotrzym-, otrzymacie, mm, przyniesie Wam tak jakby trochę k-, Że nie szczęście, bo to nie chodzi o szczęście. Szczęście to takie powiedzieć i nie powiedzieć nic, tak? Jednocześnie właśnie albo nowy pomysł, albo nową współpracę, tak? Albo jakieś nowe perspektywy. Tylko tutaj jest takie ostrzeżenie bardzo duże w kartach, tak? Że trzeba uważać i nastąpić pewne zmiany, zmodyfikować coś, one będą na korzyść, ale też w Królu Mieczy, myślę, że wiele z Was, i to jest też odwróconym, to jest też taka energia, że u niektórych będzie taka pokusa, żeby zmienić albo nagiąć coś. Przepisy i wszystko jest tak, że to jest taki sposób tak jakby plastyczne. Chodzi o to, żeby czegoś nie nadużyć też, tak? Ale też nie osądzić za wcześnie, nie dopasować, nie stworzyć czegoś, tak? I wyczytać... Dziesiątka mieczy tarotowa, ona nie, tak jak tutaj mówi, trzeba wiele książek przeczytać, tak? Żeby od razu nie podejmować, ona jest efektem nie przeczytania jednej książki, czy jednego doświadczenia, czy jednego, nie wiem, roku, czy kawałka, tylko cyklem czegoś więcej. Z tego trzeba, z tych samych książek każdy wyczyta inne wnioski. Tutaj wy musicie przygotować się w specyficzny sposób, żeby z tego samego, gdyby się trafiło, wszyscy będą czytać, czy będą układać, wyciągać swoje wnioski. Wy, wy, mówi, nie spoczywaj na laurach, tak? Nie daj się temu, że to jest już, bo to wyjdzie do pewnego punktu, który dalej będzie ewoluował, tak? Karty tutaj mówią, to jest ten punkt, tak? Dlatego ta królowa tutaj denarów, ona tak zwanie ogląda się stale, kto co jeszcze za nią niesie. Tam jeszcze ktoś za nią niesie dodatkowe kosze. Na pewno tego nie zobaczycie tutaj przez tą kamerę, natomiast tutaj to jest. I zobaczenie właśnie tej nowej po prostu tak zwanej organizacji, nowych zasad i być może trafi się ktoś z przeszłości do Was też, tak? Ktoś, kto też już być może będzie potrzebował kogoś młodszego, a nie starszego, tak? Do tego, żeby coś przejąć, poprowadzić, yy, yy, będzie miał możliwość mieć dotknięcie jakiejś spuścizny po kimś, tak? Czy czegoś, co być może temu oso- tej osobie się wydaje nie, nie do końca okej, nie do końca pożyteczne, yy, już czy nie służyć będzie jej, o. Może już nie jest pożyteczne i będzie chciała ta osoba to coś przekazać. Więc macie y, możliwość objęcia po kimś jakiejś schedy, tak, po kimś jakiejś y, drogi, nie drogi życiowej, pomysłu, ciągu badań jakiejś też, tak, czy jakieś ewoluowania pewnego obserwowania, tak. Tutaj chodzi o coś, co może się pojawić i dopiero pójdzie. Jest to opcja, że możecie nawet dzisiaj o tym nie myśleć, do waszej głowy może dzisiaj nie przychodzić to, co może się wyjawić. Jeśli macie jakieś dylematy, jakieś sprawy, to tutaj w zasadzie, czy jakieś myśli, bo mimo wszystko czwórka kielichów z oczekiwaniem na coś, co ma się wydarzyć za jakiś czas. Ludzi wtedy ten czas jakby nudzi, jak ja to mówię, to jest największą głupotą i nie jest tak jakby istotą, która zdominowała znaczenie karty czwórki kielichów, tylko mówi, zobacz, to co teraz po prostu masz, być może nie jest jeszcze tym, z czego się na dany moment cieszyć, ale tutaj przyjdą nowe podsumowania, nowe mm, takie rozbicie jakby pewnych argumentów, tak, na, i to samo będzie można odnaleźć tak jakby w jakby poskładać klocki, le, może Lego, tak, bardziej niż puzzle, bo puzzle ostatnio usłyszałam.
W zasadzie szczytałam to chyba z kogoś. Są, jest czymś, że można tylko jak położy się, to się je sklei, tak? To jest tak jakby ta czwórka, dopasowywanie do siebie, czekanie aż z tego coś powstanie nowego, albo się wyłoni z tego, co się ma, tych czterech kielichów, tak? Jeżeli to wymienimy je na puzzle, albo generalnie, jeżeli chcemy to zatrzymać, tak? To na pewnym poziomie możemy to ułożyć i trzeba by to przykleić i wtedy już nie będzie dawało tej radości układania, tak jakby tych puzli, chociaż zawsze i tak z nich to samo wyjdzie. To jest taka niby prosta, skomplikowana, tak jakby idea gdzieś w nas, bo to my tak jako ludzie też tak jakby funkcjonujemy w tej opcji. Natomiast tylko wtedy w tym obrazie za każdym razem można coś zobaczyć coś innego i, i zobaczyć coraz bardziej jakby zaabsorbować ten klucz, w którym układa się, wybiera się te klocuszki. Natomiast tutaj jest tak jakby pokazane, że przez to przyjdzie nowy pomysł, nowa idea z podsumowania i ona nie będzie tym czymś, co tutaj mówimy, że to jest tak zwane nudzi, bo to bardziej chodzi o tego, no szukam, szukam, patrzę, patrzę, nie widzę, a jednocześnie cały czas jest ta fascynacja i na pewnym poziomie, kiedy nie wyrzucimy tej karty nudzę mi się, nie, nudzi się, hmm, może coś jeszcze, tak zwanie, i patrzymy w niebo, tylko to jest ta energia tutaj, że zaglądamy, patrzymy, no i doceniamy, że znowu się nauczyliśmy, teraz szybciej nam się to ułożyło, widzę w ten obraz, a tutaj widzę jeszcze coś innego, bardziej widzę, jak ten kawałeczek ułożyć, tak? To tutaj pokazuje, że właśnie zrodzi się coś nowego, ale tutaj pokazuje, że uważaj, żeby czegoś nie przeoczyć, bo pojawi się coś, o czym możesz zacząć dopiero marzyć. Zaczniesz tego chcieć, będziesz mieć nowy pomysł, nowy plan na jakiegoś rodzaju mm, sytuację. Plan, który ewidentnie tutaj będzie czymś, co się składa, bo ten as monetowy bardzo specyficznie jakby pokazuje coś takiego. Ziarnko do ziarnka zbiera się y, miarka. Więc jest kartą bardzo mocno, mocniej chyba niż wszystkie inne asy, opcją właśnie tą finansową i wiedza o tym, że w różnych miejscach i z różnych sytuacji my te właśnie monetki możemy tak zwanie tutaj zbierać. I pokazuje pewną łaskawość świata. Ja to ostatnio też nazywam, że wszystko to, co się tworzy w tym świecie, to w pewnego rodzaju tak jakby służy, pokazuje, tak? Takie, to jest takie piękne dzisiaj widzieć tak jakby służebność pewnych energii wobec świata, wobec duchowości, wobec innych. Piękne po prostu opcje. Dziesiątka mieczy tutaj, ona nie mówi przestań, bo nie ucz się, nie, bo ona w sensie swojego funkcjonowania, tak jak w ogóle ta energia zamknięta w tej karcie tarota, ona nie mówi nigdy o tym zostaw to, uciekaj, tylko mówi, że to coś może się albo skończyć, albo nie skończyć, albo się stransformować, tak? Bo tutaj musiałaby gdzieś towarzyszyć karta śmierci, że coś się skończy, wiedzie. Tutaj nie ma, to jest pewien etap, który przeniesie nas na wyższy level. Niestety w tarocie nie ma jedenastek, tak? Mistrzowskich, tak? Czy też tej dalszej drogi, zakończy się to wszystko na dziesiątkach, ale to jest tak i tak więcej niż jeśli chodzi o podstawowy wymiar na przykład numerologii, że jest dziewięć. Tutaj przepięknie dziesiątka pokazuje ten konstrukt. Ucz się, patrz, z tego samego można jakby różne obrazki, różne scenariusze ułożyć, różne mapy, plany, wszystko cokolwiek zechcesz, tak? Jest taka ciekawość świata tutaj, tak? Bo tutaj jest wiele mieczy pokazanych.
Myślę, jak patrzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ten jest dziesiąty, ale ten miecz jest na pewno tu i tu i to też są pewnego rodzaju też tak jakby miecze, tak? No coś po prostu tutaj jest pięknego pokazanego i mówi, nie spoczywaj na laurach, nie spoczywaj w wysiłkach, mimo że jesteś zmęczony, mimo być może ten wzrok już jest słaby, tak? Ale nadal, ma, nadal masz okulary, nadal wiesz, że medycyna już w danym momencie posuwa się w ten sposób, bo być może kiedyś było to ostrzeżenie przed operacją, zabiegiem. Tutaj ewidentnie może też wskazywać na oczy, ale to nie chodzi o oczy na pewno, bo to w innych kartach by to nie, może tylko tak u niektórych by podpowiadało, ale mówi po prostu wysil, tak jakby nie obawiaj się, że coś ci się stanie, że dostaniesz jakiegoś uszczerbku w obrębie ciała swojego, tak? Czy właśnie poprzez zmęczenie. Zawsze mówiłam, że dziesiątka mieczy to jest doktoraty i większość osób, które spotkałam w swoim życiu po doktoratach, tak ja to mówię, nie mogły wzroku trzymać w jednym po prostu tak zwanym miejscu, bo to w pewien sposób i znowu, bo w głowie bardzo dużo się dzieje, na poziomie myśli. Czym wyższa wibracja, będzie lżej się dla Was to znosiło, czym więcej, czyli co wyższej wibracji, takiej pewnej swobody, pewnego rozumienia pewnych działań, mimo ocen innych, to jest coś nowego, co idzie. Myślę, że trochę dużo już tu powiedziałam i z czasem żeśmy się zapętlili, zapędzili, natomiast wiem też, że nie chcę żałować czasu, nie chcę, żeby one były ani za krótkie, ani za długie, tylko tyle, ile trzeba to czytanie. Dlaczego też troszeczkę pewnie więcej będzie, dlatego że to jest już inny dzień, kręcę tą y, Was akurat wagi i zawsze ten pierwszy znak, który zaczynam kręcić w danym dniu, y, ile mi tam wychodzi, chociaż staram się jak najszybciej wszystko, wszystko nakręcić, ułożenie wszystkiego dobrze i opis to jest trwa dłużej, to zawsze jest troszeczkę tak zwanie więcej. Ja też potrzebuję tego czasu takiego, wiecie, najpierw roz, jak te instrumenty najpierw tak przez chwilę, tak, przygotowanie jak do koncertu. Ta dziesiątka mieczy tutaj też wskazuje bardzo mocno na to, co się ogólnie teraz dzieje, też co znowu już wspominałam chyba, czy, czy nie, to co się dzieje w ogóle w znaku y, y, Skorpiona. I, ym, czyli niesie pewne po prostu jakby tak jakby przesłanie przez te też planety, pewnie jeżeli chodzi o astrologię, tak mi się wydaje, y, a może tak jest, a może nie jest, jeśli ktoś wie, to niech napisze, duże opcje transformacji tak zwanie z ciała i przerabia się energia, o czym będą nakręcone filmy. One są nakręcone, tylko muszę je złożyć. Jeden będzie kawałek gdzieś wpleciony, a reszta będzie kolektywnie, on musi być obcięty. W cało, cała wersji będzie pewnie ukaże się na karcie społeczności, także tam zaglądajcie za jakiś czas i będą chyba dwie części tego, bo dwoma aparatami kręciłam i będzie to tak zwany taki dodatek dla odważnych, dla tych, którzy chcą więcej, ponieważ bardzo dużo teraz się przepracowuje w obrębie głowy, w obrębie postrzegania świata, w obrębie też tego, co działa na naszą motorykę, tak? O. I to jest po prostu ten czas, kiedy my wszyscy kolektywnie możemy prze, to przerobić, natomiast w pewien sposób postrzegania sytuacji, jeśli chodzi o to też, jak to wszystko w ogóle też tak jakby funkcjonuje, to tutaj rzeczywiście skorpiony są dla nas takim, no, Dużym, to no, trochę nas popchnęły na zasadzie wóz albo przewóz, tak? O, ta reprezentacja tego, tego, tego znaku. O. Także to by się tutaj chciało powiedzieć. Nie, za, nie, to, co najgorsze moglibyście zrobić, to uznać, tak, że już wszystko wiem, już mam ten cały konstrukt i y, nie spoczywajcie na, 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 na laurach, nie wiem, jeśli piszecie właśnie jakąś pracę, czy staracie się w jakiejś sprawie, żeby głębiej się y, zmyć, bo mimo wszystko czwórka kielichów to jest nowy pomysł, nowa idea, tak? I tutaj mówię, nie spoczywajcie, nie zamykajcie tej swojej, nie wiem, może jakąś pracę piszecie, czy może to teraz dzieje się w waszym losie coś takiego, co pracuje na dalszy sukces. I teraz być może macie się i uczycie się tego, jak, ten, jak to, co teraz, że zaprocentuje to, co teraz wykształcicie w sobie, szukając, doszukując się i nie zamykając się, a także nie funkcjonując, a to zamknę, byle szybciej zrobić i niech to sobie po prostu tak zwanie będzie, tylko zabezpieczcie, że jeszcze ta wiedza, że to może ewoluować. To troszeczkę, słuchajcie, też jest tak, jak seriale, które oglądaliście, czy filmy jakieś, o, już to jest zapowiedź, że będzie na pewno kontynuowane. Myślę, że każdy z was, nie tylko wagi, zauważyć, zauważacie coś takiego, o, że już jest zajawka na dalszą część, na następną. Jak się to przyjmie, to tutaj będzie jest z czego wyszyć dalej, tak wykontynuować. O. As monet, zbierajcie wszystko, to się wszystko ładnie po prostu układa, zamknie, zap, zapnie, jeśli tylko nie zamkniecie to już w jakichś po prostu tak zwanych ramach, a będzie możliwość wielu różnych sytuacji właśnie z tym, co da wam pewien byt, tylko wtedy, kiedy nie nadużyjecie. Ja zawsze mówię, tutaj specyficzni, do specyficznych ludzi, specyficzni ludzie też w jakiś tam sposób tak zwani idą, którym jest często w życiu, tak zwani, przynajmniej dla mnie, często jest pod prąd, mam swoje różne tak jakby opcje i tak jakby reakcje na świat, na życie, których się trzymam, które są niepopularne, które generalnie jakoś tak chyba życiem prościej przeszła, żebym tego nie miała, tak? A jednocześnie no jakoś po prostu tak zwanie idę. I to samo troszeczkę tutaj tak jakby u Was, tak? Żeby nie domykać, a funkcjonować, iść dalej, otwierać się cały czas na nowo i na możliwość kontynuacji. Nie zakładać, że coś się kończy i cieszyć się z tej drogi podróży dalej. O. Hmm. Zobaczenie też, jak pewne rzeczy funkcjonują, pewne kruczki tak zwane, bo gdyby chodziło o sprawy jakieś prawne, czy sprawy jakiejś reorganizacji różnych, tak? Ale jest to związane generalnie, poczekać, to jeszcze ta wisienka, żeby ta wisienka zdążyła na tort spaść. Unikać wszystkiego, co jest jakby jak na taśmie, tak? I wszystko, wszystko zaksięgowane, popatrzone, a wszystko okej, tylko popatrzeć, a jeszcze może zastanowić się, tak? Popatrzeć, o, a tu można jeszcze to, a tu można jeszcze tak zwanie to. I przede wszystkim też tak, gdybyście mieli świadomość, zabieg, jakaś operacja, czy coś, tutaj nie ma nic, co by ktoś miał taką wizję u was, czy u kogoś z waszych bliskich, a jednocześnie na was to oddziałało, to tutaj nic takiego nie ma, co by miało nie do końca fajnie się skończyć. Jest jakimś etapem, uproszczeniem, na pewno nie zaszkodzi, nie uszkodzi. To są jakby te tutaj tak zwane, no, wszystkiego rodzaju tak jakby sprawy.
które otwierają drogę. Mam nadzieję, że to, co tutaj usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne. Zapraszam na wszystkie inne czytania. Na pewno się jeszcze w tym miesiącu pojawią. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję.